Ej, Remo, a czujesz spaleniznę? A bo ja czuję.
Tutaj daje czadu.
Czuć, nie?
U ciebie w pokoju tak. No ale to dogaś tego jointa.
A zobacz, czy w kuchni wszystko na pewno podłączaliśmy. Tylko u mnie tak daje spalenizną?
Może zasilacz. Nie, u ciebie jakby coś się paliło, no.
A wyjdź na balkon i zobacz, czy gdzieś dookoła dym jakiś nie leci.
Nie.
Styrta jest podpalona.
Byłem w pokoju.
To z pola? No nie gadaj, że tak.
Serio, to zasilacz leci ten. Tylko u ciebie w pokoju daje.
Ty, a nie dymi się? Nie no, Remo, nie wkręcaj mnie, powiedz, że to z pola.
Nie, serio, nie, pójdź se.
Wkręcasz mnie, widzę, że się śmiejesz.
Nie wkręcam! Pójdź se, no chyba uśmiechnąć się nie mogę.
Kurwa, ten komputer kosztował 30 tysięcy, nie wkręcaj mnie, proszę. Nie mogę się stresować, no. No kurwa, jebie tu, spalenizną. Kurwa, no Remek, nie mogę się stresować.
Emet chce brata, powiedział mi tatu.
Nie możesz innych żartów sobie wymyślać.
Ale to nie jest żart, bo serio źle czuję.
Widzę, że się dymi na polu.
Gdzie? Ale nie dawało, jak byłem na balkonie.
No kurwa, wkręcałeś mnie.
Nie wkręcałem cię!
Takiego rozpoczęcia streama się nie spodziewałam, nie wiem jak wy. Że będę szukać, gdzie się pali. No styrta się gdzieś pali, no.
Hecho wszystkim.
Styrta się pali, a ja świruję. Słuchajcie, byłam wczoraj w sketchu i tam jest chujowo.
To już 3 miesiąc jak to leci.
Był Franio w sketchu? Był. Od piątku była u mnie moja siostra na weekend. Pomagała mi ogarnąć tu na chacie, czego ja nie byłam w stanie zrobić z tą ręką i z nogą, więc mi pomagała ogarnąć tutaj rzeczy na chacie. No i wczoraj stwierdziłam, że ją zabiorę na miasto. A Remek nie mógł, Remek też pomagał. Ty nie wiesz, jaki tu był syf. Tu trzeba było ekipę zmontować, żeby to posprzątać. Więc siostra mi pomagała właśnie ugotować krupnik, zrobiłyśmy tartę, posprzątałyśmy wszystko, bo dzisiaj mieliśmy ważnych gości na mieszkaniu. Mhm. Ważni goście, na których musiałam zrobić dobre wrażenie jako odpowiedzialna gospodyni. Ja nie powiem kto, ale możecie się domyślić. W każdym razie dzisiaj mieliśmy tych ważnych gości, no i wczoraj wszystko przygotowywaliśmy, sprzątaliśmy tutaj i tak dalej, żeby było tak. Więc stwierdziłam, że zabiorę moją siostrę na miasto. I poszłyśmy najpierw na makaron, a potem stwierdziłam, że zabiorę ją do klubu, bo ona lubi chodzić po klubach. Ja nigdy w Warszawie jeszcze chyba nie byłam na klubach, więc stwierdziłam, że ją zabiorę. Jedyny klub, jaki kojarzyłam, właśnie z relacji Frania i tak dalej, to był Sketch. Ja nie piłam alkoholu jak coś. Poszłam do klubu na trzeźwo i to był błąd. <laughs> Już chyba lepiej byłoby się po tym udarze napić. Powiem wam tak, poszłyśmy wczoraj do tego sketcha. Wejście za osobę kosztuje 40 zł. To już mnie raz zszokowało. Wchodzimy tam, a tam takie gówno, nic, pusty parkiet, w ogóle jacyś dziwni ludzie tam, muzyka z pizdy. DJ to jakby chyba na zdalnych się uczył, nie? Tragedia. No i patrzymy, że jest jeszcze jedno piętro i tam jest jeszcze jeden parkiet i stwierdziliśmy, może tam będzie lepsza muzyka. Ale ochroniarz nas nie wpuścił. Powiedział, że trzeba mieć inny kolor bransoletki niż my mamy. No to zeszłyśmy na dół do tych ludzi z obsługi i poprosiliśmy o tamtą inną bransoletkę, żeby tam wejść, zobaczyć jak jest, nie? Oni mówią, za tamtą bransoletkę 100 złotych.
Stwierdziłam, że pierdolę, to już kurwa bez przesady, nie? Bez przesady. Mówię, Monia, chcesz? Możemy tu zostać, możemy potańczyć chwilę na tym chujowym parkiecie i potem się zawiniemy do domu, ale ja nie będę płacić stówę, żeby wejść gdzieś indziej. Mówię, Boże święty, co kurwa jest? Co tam się w ogóle dzieje? Potańczyliśmy tam chwilę, ale był azjatycki wieczór w tym. I do mojej siostry nikt praktycznie nie podbijał, tylko podbijali do mnie, bo byłam niższa od nich, bo byli tam sami Azjaci. A moja siostra ma, wiecie, prawie 1,80 m i ona patrzyła na wszystkich z góry. Ja pierdolę, to było klubu na trzeźwo nie da się znieść. Piłam wodę i byłam w szoku, kurwa, co tam się dzieje w ogóle. Laski jakieś tam chodzą, takie kurwa, jak na pokazy mody. Ja w dżinsach byłam oczywiście. I ja mówię tak... Wyszłyśmy na taką, gdzie się wchodzi do klubu, jest taki ogródek jakby, bo tam takim spoconym chłopem dawało na tym parkiecie, więc wyszłyśmy tam na zewnątrz. I ja się patrzę i Frania widzę. Podeszłam do niego, mówię, cześć Franio. On, Boże, ty żyjesz? Mówię, no żyję, a czemu mam nie żyć? Mówię mu, że kurde stary, przyszłam z twojego polecenia do tego klubu, ale tu jest strasznie chujowo, muszę ci powiedzieć. On mówi, że nie, że to trzeba iść tam właśnie na tą górę tam. Ja mówię, stary, nie będę płacić 100 zł, żeby kurwa wejść na inny parkiet, na którym jest lepsza impreza, no. Dajcie spokój. On ma VIPa za darmo. Może ma, ale ja nie mam, więc nie chciałoby mi się płacić stówę, żeby tam iść, nie? Jeszcze mnie nie popierdoliło aż tak. Franio mógł mnie za free wpuścić, no to tego nie zrobił. A to cham. Nieładnie z jego strony. Tylko że on tam pewnie w jedną noc przypierdala kilka k na barze. Stary, jakbyś kupował sobie cały wieczór tylko wodę, to byś przypierdolił kilka koła na barze. Butelka wody 200 ml kosztuje 12 zł. Kropla Beskidu, żeby nie było, że jakaś kurwa ultimate ta woda była. To była zwykła kropla Beskidu. Nigdy więcej nie zaufam Franiowi. O co chodzi z tym Wardęgą? No Wardęga wstawił na Instagrama zdjęcie, gdzie tylko ręcznik zakrywa jego męskość. Tak ledwo. No, więc tak było wczoraj w klubie i poszliśmy stamtąd, jak już mi się noga zmęczyła, już nie dałam rady tam podreptywać. Starałam się przynajmniej podreptywać w rytm muzyki i widzowie mnie znaleźli tam i sobie zdjęcie ze mną robili. I się czułam niekomfortowo, że ktoś się na mnie gapi w klubie i że wie, kto kim jestem. To takie niekomfortowe. Ta, skradałam się na parkiecie, no. Ale niewystarczająco, bo mnie zespotowali. Ile dałaś za zęby? Ty myślisz, że ja mam zrobione zęby? Jak coś to nie mam. Mam jednego sztucznego zęba, ale to dlatego, że mi kanałowe robili, ale to tu dopiero. Poza tym może się tak wydawać na kamerce, ale ja nie mam takich białych zębów, może jak tu się wydaje. Równe, wydaje mi się, że dosyć mam równe zęby, ale takich białych nie mam, mam bardziej żółte zęby, takie bardziej w naturalnym kolorze. Masz dziurę w spodniach, streamerzy jednak mało zarabiają. Ho, ho. Boisz się dentysty? Bardzo. Mam jednego zęba do zrobienia jeszcze na dole. Od roku tam nie poszłam, bo się ich boję. Miałam taki okres, że już się kurwa przemogłam i chodziłam do tego dentysty raz w tygodniu i po kolei mi naprawiali, bo miałam chyba 9 zębów do zrobienia, miałam same plomby. I kurwa został mi jeden ząb i się poddałam, bo już za bardzo mnie to wszystko bolało. Mam cały czas tego jednego zęba do zrobienia i kurwa jest...
Tragedia. I ja jeszcze mam dwie ósemki do wycięcia u góry. Dwie ósemki mam do wycięcia. Nie zdecyduję się, za bardzo się boję. Ze znieczuleniem też cię boli? Stary, mnie znieczulenie boli. Ty tego nie rozumiesz. Jak mnie znieczulają, to ja płaczę przy znieczulaniu. No serio! Uśpienie można kupić. I kurwa powiem ci tak, niby można kupić uśpienie, ale ja już nie mogę.
Siema, miłego wieczoru życzę.
Nikt mnie teraz nie uśpi po tym udarze, bo jestem pacjentem podwyższonego ryzyka. I kurwa nikt mnie teraz nic nie będę miała pod narkozą zrobione. Oczywiście nic, co jakby nie muszę mieć pod narkozą, ale no wiecie, to nie mów, że udar miałaś, to umrę. Wolę powiedzieć, że miałam. Albo wolę nie robić tych zębów pierdolonych, no. Kobieto, ty masz 21 lat, mam 25, ale masz ładne ząbki, po co robić? No, bo ósemka ta tutaj przynajmniej nie rośnie mi tak, tylko rośnie mi tak. Ona mi pod kątem wyrosła w dziąśle. Rysuje mi o policzek cały czas i mnie to boli. Ale nie boli na tyle, żebym się przemogła pójść do dentysty. To przez szczepionkę. Ruszysz tak przed szczepionką. Ja tego zęba mam już 4 lata. Ponad. I to w takim stopniu. To się nic nie zmienia. Ale ja nie pójdę go wyrwać. O kurwa, ja teraz nie wyrwę zęba, bo biorę leki przeciwzakrzepowe. I jak mi wyrwą zęba, to będzie takie krwawienie, że ja się mogę wykrwawić. Ja pierdolę. <laughs> Zajebiście. To dentystę mamy z głowy. No tak. A wiesz, że od zjebanych zębów może być udar?
Co tu gadać, co tu kryć, nie da się
Jak się skalecisz, to się możesz wykrwawić? Lekko raczej nie, ale jakbym się mocniej gdzieś zraniła, to szybciej będzie mi krew wypływać. Tym bardziej, że muszę sobie podnosić ciśnienie, pić więcej wody, bo mam niskie ciśnienie dosyć. Więc ja piję dziennie 2 litry wody już teraz, biorę leki te na rozrzedzenie krwi. A co z miesiączką? Nie powinno być żadnych większych komplikacji. Może być jedynie bardziej obfita. No, przychody z Twitch Turbo. Wow. Dobra, pokażę wam, ile w ostatnie 3 dni zarobiłam, bo jest tego i tak mniej niż zwykle.
Co kurwa?
Motywacyjny program reklamowy. Ciesz się odblokowaną swobodą i nieograniczonymi zarobkami. Wow. Kiedy na Kick? No kurwa właśnie. Kiedy idziemy na Kick, moi drodzy? Tam jest 95-5 podział. I jeszcze mogą płacić $16 za godzinę. No właśnie, nawet Amouranth już tam streamuje. A poszłabyś? Wiesz to, Nata, szczerze ci powiem, gdyby mi dali jakąś ofertę, myślę, że teraz tak. A wiesz czemu? Bo wiem, że jak skończy się kontrakt z Kickiem, to mogę normalnie wrócić na Twitch, dostać z powrotem partnera i nie ponieść żadnych konsekwencji tego, że byłam nielojalna względem tej strony, a wiem to na podstawie przejść na Facebooka. Ludzi, którzy mówili, że będą permabanowani, że jak przejdą na Facebooka, to już nie dostaną partnera nigdy i tak dalej, a streamują znowu tak samo na Twitchu jak wcześniej. I Twitch nie wyciągnął żadnych konsekwencji, ani nie docenił tych lojalnych wobec siebie streamerów. Jedyne co, to niektórzy długo czekali na partnera. Ale sianko z Facebooka Tak leciało, nie? No i wiesz. Jedyne, co mnie powstrzymuje tak jakby aktualnie przed przejściem na przykład na takiego Kika, to są sponsorzy, którzy mają u mnie podpisany jakiś kontrakt i tak jakby muszę spełniać oczekiwania wyświetleniowe. No mam kontrakty tutaj zobowiązujące mnie. A nie można jednocześnie tu i tu? Można. No ja mogę streamować na różnych platformach. Mogłabym streamować na Instagramie, na TikToku, na Kiku, na YouTubie i tak dalej. Tylko nie mogę jednocześnie. Jakbym nie miała zobowiązań, to przeniosłabym się na Kika. Zależałoby to od widzów. Jakby widzom było obojętne, gdzie mnie oglądają, mogłabym się przenieść, bo to jest po prostu większy pieniądz dla mnie. To jest tak jak chcesz mi dać dychę, ale Twitch zabiera 5 złotych.
Nie dla psa, kurwa!
No to jak chcesz mi dać dychę, to powinieneś móc mi dać dychę, nie?
A tu dla ciebie pomarańcza,
Na Kiku mi dasz jakby 9,50. Tutaj ty wydajesz 18 zł po to, żeby oglądać mój stream bez reklam i mnie wesprzeć, a ja dostaję z tego może 7 zł. Nie no, Twitch zabiera normalnie 50% mini, zabiera 70%, ale jeszcze są podatki i opłaty. Kik może zagrozić Twitchowi, jedynie co, no to lekko dla mnie zbyt otwarty regulamin. A wiecie, co jest najlepsze? Opowiedziałam mojej mamie właśnie o tym żarcie tej pani pielęgniarki, co mnie zapisywała, o tym ćwiczeniu, nie? Za tydzień w poniedziałek mam przezprzełykowe echo serca, bo mi wpierdolą taką rurkę do gardła i do płuc i gdzieś tam jeszcze szerzej będą coś tam dłubać i ja tego nie przeżyję. A wiecie, co mi babeczka na koniec powiedziała? Ona to taka jest, wiecie, taka śmieszna babka. Powiedziała mi tak, że no to ma pani tydzień, żeby poćwiczyć. Ja mnie rozjebało, nie? Mówię, kurwa, zajebiście. Sztos, nie? A moja mama tak, ale jak ty to masz ćwiczyć? O co chodzi? I jak wytłumaczyć ten żart mamie? Nie da się.
Z tym się jebałam, z tym się jebałam i temu ciągnęłam.
Nie da się wytłumaczyć tego mamie, no.
Krok Daily z
Ale poczułam taki dyskomfort, jakbym miała wytłumaczyć ten żart. Oh. Ja jej tylko powiedziałam, mamo, to jest taki zboczony żart. Chwila ciszy i mama, <gasps> jak ona mogła tak powiedzieć mojemu dziecku? No, tragedia. <laughs> Są lepsze i gorsze dni, tak wam powiem. Jest dzień, gdzie czuję, jakby ręka była już całkiem normalna i noga też, a czasami jest gorzej i po prostu dalej utykam i nie mogę sobie poradzić z tą lewą ręką, więc jest tak bardzo na zmianę, bym powiedziała. Trzeba było się więcej szczepić. No tak, mogłam chociaż jedną dawkę przyjąć w prawą rękę, to by może słabszy efekt był, no.